W tym wieku to już nie wypada tego nosić. Nie wypada? A kto o tym decyduje? Społeczna Komisja do Spraw Ubioru i Wieku. Masz trzydzieści lat? Spódniczki mini, kosz. czterdzieści? Pastelowe kolory tylko na Wielkanoc. pięćdziesiąt? Dziewczyno, kup se garsonkę i przestań się wygłupiać. Nie no, kto to wymyśla? I te wspaniałe teksty w stylu to cię postarzy, a to cię odmłodzi. Co ja jestem? Projekt rewitalizacyjny bloku z lat siedemdziesiątych, któremu zrobimy nową elewację, wstawimy kwiatki przed wejściem, żeby wyglądało nowocześnie. Moda nie ma daty ważności, styl nie ma wieku. A ty nie musisz przepraszać za to, że masz ciało, że w różnym wieku możesz czuć się fantastycznie, na swoich zasadach. Zdaję sobie z tego sprawę, że pod tym postem będzie cała masa komentarzy na temat tego, że jestem zbyt młoda, żeby to zrozumieć, zbyt młoda, żeby się wypowiadać, dalej i tak dalej. A ja uważam, że mam pełne prawo o tym mówić, bo może moje pokolenie coś zmieni. Jeśli będziemy mówić o tym głośno, że w końcu zmienimy te reguły raz na zawsze.